Rozmawialiśmy wspólnie z panelistami w kontekście transformacji, innowacje w, w tym całym procesie, no, który no, nabiera dzisiaj już takiego no, swoistej inercji tempa, bym powiedział tak, bo no, oczywiście to, z tą transformacją mamy do czynienia już od, od lat dziewięćdziesiątych, mniej lub bardziej szczęśliwą. No dzisiaj chcemy uniknąć tych błędów, które były popełnione w latach dziewięćdziesiątych. Chcemy podejść do tego procesu w sposób bardzo dobrze przygotowany i zaprogramowany. To się oczywiście dzieje. Odpowiedzią na, na tą naszą, na to nasze działanie jest między innymi strategia województwa śląskiego Zielone Śląskie dwa tysiące trzydzieści, strategia e, rozwoju innowacji w województwie śląskim i, oraz technologii. Także no, ten panel właśnie poświęcony był, był temu typu działaniom i temu, co, gdzie tak naprawdę Śląsk znajdzie się w tym roku dwa tysiące trzydziestym. Jak doprowadzić, jak poprowadzić proces transformacji w oparciu o innowacje, aby za jakiś czas mógł powiedzieć, że ten proces się, się powiódł, że zarówno w warstwie gospodarczej e, oraz społecznej odnieśliśmy, odnieśliśmy sukces. Całe forum robi niesamowite wrażenie. Jestem bardzo zbudowany, zarówno pod względem organizacyjnym, natomiast też pod względem merytorycznej, tej warstwy merytorycznej, która no, dla nas, dla zarządu województwa śląskiego, no, jest jakby najbardziej istotna. Czyli co tak naprawdę możemy wynieść z, z tego forum pod względem merytoryki, dyskusji, aby no, wykorzystywać tą, tą wiedzę. Cieszę się też niezmiernie, że zaangażowano w ten proces młode osoby. My musimy się wsłuchiwać w, i prowadzić ten proces jak najbardziej oddolnie, z, z, angażując wszystkie podmioty i to zarówno stronę społeczną, instytucje otoczenia biznesu, sam biznes, jak i również nasze jednostki B plus R oraz nasze śląskie uczelnie. Premią tutaj za, za współpracę jest, jest sukces, no i do tego będziemy dążyć, czyli współpraca i odpowiedzialność, bo też tego, tej odpowiedzialności potrzebujemy.